Poniedziałek, 25 maj 2020. Ola sobie wymyśliła, że dzisiaj pojedziemy sobie
Spacer do skansenu.
do skansenu, czyli do Muzeum Wsi Lubelskiej. Niestety pogoda nam popsuła trochę plany, <clears throat> ale nie do końca, bo się uparła, że jedziemy i pogoda ma się dostosować do nas.
Tak.
Więc teraz sobie jedziemy, mimo ulewy. Jakieś 20 minut będziemy jechali, więc może się...
No już tak przestaje.
Niby tam w oddali coś jasnego widać.
Rozpogodzi.
Ale znowu z prawej tam jest bardzo szaro.
No zobaczymy.
Zobaczymy, ile tam będzie błotka. Także jedziemy sobie z małą. Mała tam za bardzo nie skorzysta.
Bo znowu już śpi. Już twarde oczy zamknięte.
Dobra, do zobaczenia w skansenie albo jeszcze po drodze.
Właśnie przejeżdżaliśmy koło żłobka, do którego zapisaliśmy małą. Na przyszły rok w sumie.
A czy nie zapisaliśmy jeszcze? Na razie złożyliśmy wniosek.
Tak, bo to jest żłobek państwowy, ale niestety w Lublinie jest bardzo mało żłobków państwowych, bo chyba tylko ile 9 albo 8.
Bo... 8 albo 9, no.
I koło naszego miejsca zamieszkania jest 2, bo tak to są.
Czyli tak średnio około, tak jak widziałem, w żłobku jest jakieś około 100 tysięcy, 100 tysięcy. Około 110, 150 miejsc. Może się dostanie.
No, mam nadzieję.
Od wcześniej trzeba było biegać po przedszkolu gdzieś tam do jakiegoś, nie wiem, urzędu albo do wybranego żłobka, nie przedszkola.
Do żłobka.
A teraz od 5 maja wprowadzili już elektroniczne zgłoszenie przez ePUAP.
Elektroniczne zapisy.
Tylko trzeba sobie założyć ten profil zaufany, ale to wystarczy mieć konto w banku. I jak się ma konto w banku elektroniczne, to jakby konto potwierdza naszą tożsamość. Dużo szybciej i teoretycznie łatwiej, chociaż mi tam długo zeszło, bo coś mnie wyrzucało, bo w banku się okazało, że nie miałem jakiejś opcji odznaczonej na profil zaufany i nie chciało mi przejść. Ale wcześniej robiłem już na 500+ załatwiałem i nie było problemu, nie wiem, coś tam się może zmieniło w banku, że trzeba, jakaś opcja doszła może, którą trzeba było włączyć.
Pisana jest, więc będziemy czekać. Tak trochę śmiesznie, bo musimy zapisywać dziecko no, z rocznym, nawet ponadrocznym wyprzedzeniem, żeby się to stało.
Znaczy, no nie wiemy tego. Tak zakładamy, że trzeba dużo wcześniej, ale tego nie wiemy, czy tak, aż tak dużo jest chętnych.
No jest, dlatego że przynajmniej wiem po znajomych, że jest problem z zapisaniem. Znaczy z zapisaniem to nie jest problem, tylko z dostaniem się do żłobka jest przeogromny problem. Bo jednak jest ich niewielka ilość, a przedszkola państwowe już są i jest ich dużo więcej.
Dobra, jedziemy, na razie jest dobra oznaka, bo nie ma już ulewy, jest taki drobny deszcz. I przed nami jest trochę jaśniej. Ale to nadal nie jest to, czego oczekujemy, bo ja czekam na słońce. Bo powiedziałeś, że będzie słońce.
Niech nie będzie słońca, ale żebyśmy mogli przejść przynajmniej przez tą godzinkę, niech sobie powdycha takiego fajnego powietrza po deszczu.
Jesteśmy już niedaleko, także do zobaczenia. Na miejscu.
Tak, do 17 można wejść. Okazuje się, że jeszcze w skansenie jest taka akcja, że oni ogłaszają jeden dzień w tygodniu, który jest darmowy. I w internecie na Facebooku wyczytaliśmy, że dzisiaj jest ten dzień darmowy, że 15, więc idziemy. Trochę kropi. Mam cały czas nadzieję, że przestanie, bo będziemy zaraz biegiem wracać stamtąd.
To ty jak zmokniesz, to się nic nie stanie, a Niunia ma folię.
O dziecko mi chodzi, nie o mnie.
Niunia ma folię, no.
To próbujemy wejść. Tak, mamy folię na wózek. Niestety Ola okazała się, że nie jest dobrym zaklinaczem pogody, bo cały czas pada. I nie zamierza przestać chyba. Tam po kałuży widać. A tu jest wejście do skansenu. Nie wiem, no i pytanie, czy wchodzimy, czy dajemy sobie spokój. Co?
No właśnie nie wiem.
Możemy pójść na spacer. Dzisiaj jest ta darmowa poniedziałek. Normalnie bym nie zapłacił za to, jak jest darmowy poniedziałek, to...
No to chodź, wyjdziemy sobie na spacer.
Chyba że jest to taki chodnik wszędzie.
A ja nie wiem, jak nie pamiętam. Byłam tam kilka lat temu, a nie pamiętam.
Co ty tam robisz? Już wyplułeś smoczka?
Teraz będzie awantura, już jest.
Dobra, próbujemy wejść do środka.
Daj sam.
Lepsza droga, nie wiem, chyba będziemy sami, bo nikt nie jest taki mądry jak my. Ale nie no, samochodów trochę stoi, więc ludzie jak nie zdążyli wyjść, to jeszcze tam siedzą w środku. Ale przynajmniej ten bruk się skończył. Nadal nie jest tak idealnie równo, ale już jest inaczej.
Chyba Julka nie pójdzie spać i ma kurwa.
Czemu?
Nie wiem.
A tu mamy sklepik jakiś drobiazgowy. Nie wiem, być może nawet nieczynny ten sklep.
Na pewno jest nieczynna, tylko że te kłótnie są na wszystkim.
Toalety są nieczynne.
Jest.
Wszyscy czują się bezpiecznie teraz, jak jesteś w masce.
Oj.
Nikogo tu nie będzie.
Zaraz, bo ta pani tylko wyjeżdża.
Wszyscy uciekli. O, zobaczymy zaraz mapę. Sektor dworski. Nawet nie wiem, gdzie jestem. Gdzie jestem? Nie pokazuje mi, gdzie jestem. Nie ma kropeczki. Dobra, ale idziemy. Jak idziemy? Tędy. Albo tędy. Nie ma tu. Gdzie tu jest kierunek zwiedzania? Czemu tu nie ma żadnych strzałek?
No to chodź tędy, tam pójdziemy później. Tutaj są ule jakieś.
No to chodź. Tutaj mamy spichlerz. I tu za chwilę będziemy mieli chatkę. I jakieś ptaszydło nam tu je zaśpiewało na powitanie. Ciekawe, czy można wejść do środka. Chyba nie.
Nie, wszystko jest pozamykane.
Skąd wiesz?
Ale nie, no spróbuj otworzyć, ale nie wejdzie.
Pytałaś? Niestety obiekt jest wyłączony ze zwiedzania, więc tam nie wejdziemy. Mam nadzieję, że coś tam jednak będzie otwarte, jakieś chaty. Bo to przyszliśmy. Dobra, daj mi ten wózek, a ty sobie złóż i to wrzuć na dół. Tylko żeby było w pogotowiu. Maluchu, to masz spać, bo nas zaraz będziesz męczył. Tu mamy jakąś tam kapliczkę i tu mamy chatkę. Ale też widzę, że nie ma chyba dojścia do niej.
Szyld, że jest sklep spożywczy. Idziemy dalej. A tutaj nie zobaczymy? I tu mamy kolejną chatkę. I kolejną chatkę. Nie wiem, czy wszystko pozamykane, bo pozamykane, czy wszystko pozamykali, bo zaczął padać deszcz, już nikogo nie ma i chcieli już zamykać w ogóle muzeum, tylko my zostaliśmy. O, tu jest fajna.
No tutaj wejdź sobie, ja nie będę tutaj przechodzić z wózkiem. A, tutaj miała moja siostra, tu jest chyba ten kościół. Zaraz zobaczymy.
Trzeba głowę schylać, bo jest nisko. I chatki tak wyglądają tutaj. Zagroda z Bukowej, ale też kłódki pozamykane. Także dzisiaj niestety tylko z zewnątrz sobie pooglądamy. No dziwne to jest trochę, ale tak jest. A tu mamy zabytkowy kościółek. Zaraz podejrzymy, zobaczymy, co to jest. To jest cerkiew jakaś, nie kościółek. Nie wiem jak ty, ale jestem bardzo rozczarowany tym, co się dzieje. Nie dość, że takie poświęcenie z naszej strony, że błoto, buty przemoczone, to kurde jeszcze wszystko pozamykane i nigdzie nie można wejść do środka. Może tu będzie coś otwarte. Właśnie wszedłem w błoto.
Ja już nawet nie patrzę, po prostu idę. Tylko znowu zapłacisz mi za pranie samochodu.
Jakiego pranie samochodu, za co?
I brudnymi butami.
No przecież wytrę o trawę. Cała wioska jest. I mamy kapliczkę kolejną.
Powiem ci, że jak nam dziecię zacznie płakać,
Nie zacznie.
Robert, wiesz co, powiem ci, że to bez sensu jest.
No być może bez sensu, tylko pytanie, gdzie mamy teraz pójść? Gdzie? Wyjście bramą od ulicy tutaj, czyli tutaj musimy iść.
No tak, tędy musimy iść.
Fatalny pomysł. Trochę nam się obłóciły oponki. I jedna i druga. Dobra, musimy się jakoś tam wydostać, chyba nie będziemy dalej w to brnąć, bo to będzie słabe. Będziemy musieli przyjechać innym razem. A to za daleko ta wiewiórka siedzi, nie będzie jej widać. A tam jest wiewióra. Dobra, chodź.
No i zwiała. Wybraliśmy inną ścieżkę, taką bardziej trawiastą. Zobaczymy, może tutaj przejdziemy, przynajmniej trochę tego błota zejdzie z kół. Ale będziemy mieli w domu co czyścić. Zobaczyła mnie i uciekła. A tu jest drugi mostek.
Ale tam nie ma przejścia.
Skąd wiesz?
No bo widziałam z tamtej strony.
No to tu jest tak przyjemniej. Nie ma takiego błota jak tam, chociaż może się zaraz zacznie, żeby nie chwalić. Przecież chatek tu nie widać. Dobra, wynosimy się stąd. Musimy dojść do wyjścia i przyjdziemy kiedyś w bardziej korzystnych warunkach. Znaczy nie myślałem, że aż tak napadało. Bo niby jest susza, to wszystko jest mokre. Błoto takie. Mała na szczęście usnęła. No i zaczyna się też błoto, więc nie polepszyliśmy w ogóle. Chatki są u góry, ale nie mam zamiaru tam się wspinać, bo tu już przemoknięte. Ale to nic. To nic. Wyschną, upierzemy. Ale skoro jesteśmy, to się wepniemy, zobaczymy tutaj chatki też wszystko pozamykane niestety. Że wyżej też nie będę wchodził, bo błoto. Bardzo podobne wszystkie. Zresztą nie spodziewałem się niczego innego. Tylko spodziewałem się, że będzie bardziej sucho i że chatki będą otwarte. Chociaż teraz jak tak idę, to się nie dziwię, że już pozamykali, bo w sumie kto normalny by wszedł po takiej zlewie do Muzeum Wsi Lubelskiej, jak nie my. To się robi ładniej trochę. Tłumów nie ma, maseczki nie trzeba nosić, bo nikomu nie przeszkadza. I mamy tu piękny stawik. Chyba stawik. Tam na górze nie wiem, czy jest... Tam jest taki kościółek. Nie wiem, czy to będzie widać, bo pod światło. Trochę wody. Tam się pięknie komponuje obwodnica. Tam droga główna. Jakąś chatkę. Słucham?
Pięknie to widać z tej strony.
I łódź. Do lekkiej naprawy. A przed nami mostek, którym właśnie zaraz przejdziemy. I jeszcze raz rzut okiem innej perspektywy na ten zalewik i te chatki naokoło. Trochę błoto zeszło przynajmniej z tych kół.
Klimatycznie tutaj. Że będzie pogoda.
Mała. Drzemie. Tu maliny rosną, tak?
Aha.
Czyli jednak ktoś tam mieszka. A to nie powiem, nie wiem, do czego służy. Nad studnią.
To już wyjście jest, tak?
Mhm.
Czy to już koniec? Znaczy nie przeszliśmy wszystkiego pewnie.
Nie, przyszliśmy tak z obrzeża. Tego środka, nie, bo tam jest kościół. Jest na pewno taki po 17.
A która jest godzina? Ile?
5.
No to możemy tam jeszcze pójść, czy nie?
Czy wiesz co, ja nie wiem, czy nie nadziejemy się znowu na te ścieżeczki.
Nie, no tam w centrum raczej nie powinno być takiego błota. Znaczy w centrum, w środku. Zobaczymy zaraz. No nie, zgubiliśmy się w tym. Szlak tu jest. Idziemy jakimś szlakiem Towarzystwa Krajobrazowego. Przynajmniej mamy widok z góry. Tutaj mieści się dyrekcja. A my myśleliśmy, że tam na wprost za tym budynkiem jest wyjście. Okazało się, że nie ma i musimy z tym wózeczkiem po tych schodkach wchodzić sobie na górę. Także Ola, łap się za wózek. No to słońce liczyliśmy, tylko trochę wcześniej. No przynajmniej widoczek fajny. Stąd. Tam czarne chmury, mam nadzieję, że to te, które przeszły, a teraz męczymy się taką ścieżką. Do wózków to ona przystosowana nie jest i nigdy nie była. Dobra, no nie dam rady wnieść. W 100% sprawny, służy. A tu mamy taki fajny mały rynek. Nie? Tam mamy fajny ryneczek i tutaj mamy. A tak to wygląda z bliska. I sklepiki. I jak widać do dentysty w lewo, a przed nami centralnie. Okazuje się, większość takich chatek jest tutaj, z tej strony. I jest i żywa krowa. Ktoś tam u góry dronem sobie lata, to mamy taką brukową drogę. Koła trochę upierdzielone, tak porządnie. Nic, będziemy mieli co robić. Trzeba będzie wystawić na balkon i wyczyścić. No, także ona poszła po samochód, bo bym jechał tam 50 minut pewnie pod górę wózkiem, żeby nie rozwalić kółek. A ona zaraz zjedzie na dół. Także jak ktoś by wpadł na taki pomysł, że z wózkiem i po deszczu, to zdecydowanie odradzamy. Jedzie. Najlepiej takie szelki sobie. Muszę właśnie szelki sobie takie sprawdzić, albo takie nosidełko na brzuch. Taką chustę i wtedy będzie można wejść wszędzie praktycznie. Nic, wracamy do domu. Mała dalej śpi. Jak samopoczucie?
Głowa mnie boli jeszcze bardziej niż bolała.
No miałeś wyjść na świeże powietrze, <laughs> miało cię nie boleć. No.
Na
Nudziło nam się, to będziemy mieli co robić. Teraz będziemy czyścić wózek i buty prać.
pewno to nie jest wyjście na wózek, tylko na szelki dla dziecka.
No.
To jest na 100%. Ewentualnie jak już dziecko jest chodzące, bo
Tak też powiedziałem wcześniej, ale na chodzące to jeszcze trochę nam brakuje.
byliśmy, zobaczyliśmy. Przyjedziemy, jak Julka będzie większa, albo będziemy mieli szelki.
I jak będą chatki otwarte, bo teraz były wszystkie pozamykane.
Dobra, jedziemy. Teraz będzie tutaj zamieszanie zaraz, bo tam przecież jest zamknięta droga, nie?
No.
No właśnie.
Ale tam jest pas. Bo widziałam, jak samochody skręcają.
Zobaczymy. Myjnia bezobsługowa. Słucham?
Wózek umyty.
No i stelaż przepłukałem. Jak mieliśmy się męczyć, to 2 zł wrzuciłem. Ile tam wyszło? Minuta? Chyba nawet więcej.
Nie, złotówka 55 sekund, czyli 2 minuty.
Czyli prawie 2 minuty, no. Ale myślę, że wyczyszczona, tam lekko się potem wytrze. Jakaś tam trawka tylko została, bo nie chciała wypaść. Dobra, wracamy do domu. Drugi raz takiego błędu chyba nie popełnimy, co?
Raczej na pewno nie popełnimy.
Także jutro na ten Poleski mieliśmy jutro jechać, ale też taka pogoda nie jest pewna na 100%.
Odpuścimy sobie, pewnie będą takie same ścieżki jak tutaj.
No zobaczymy, chyba że prognoza się zmieni i będzie ładna pogoda na 100%, to będzie ok, a jak nie, to w środę, bo w środę ma być taka ładniejsza pogoda.
No nie, to już jest mokro, czyli muszę podesłać.
Dobra, jak mamy stąd wyjechać teraz? Do zobaczenia w domu, w mieszkaniu. Ogarnięte trochę koła wyczyszczone, trochę piachu musiałem wyskubać między tymi obręczami. Niestety mam tylko jeden klucz, a potrzebuję dwa takie same klucze, żeby móc odkręcić koła i ze środka ładnie wyczyścić, ale myślę, że i tak mi się sporo udało tego wyciągnąć. Jeszcze delikatnie trzeszczy, ale już nie tak jak wcześniej. Reszta się suszy. I kończymy na dzisiaj. Ola zadowolona, zrelaksowana.
Mam migrenę.
Dobra, następnym razem trzeba wyciągnąć wnioski i nie pakować się w takie bagno dosłownie. Dobra, do następnego.